Zapraszamy na pierniki. Najstarsze świąteczne ciasto o długim rodowodzie i pięknej tradycji. Powiadają, że stolicą pierników jest Toruń. Być może. Jednak wtajemniczeni wiedzą, że zimowa stolica pierników znajduje się na Dolnym Śląsku, a dokładnie w Trzcińsku.
W piernikach z Trzcińska wszystko jest prawdziwe. Miód, tradycyjne receptury i ręczna robota. Smak niepodrabiany.
Jesteśmy leniwi, mówię my jako ludzie, i nam się nie chce robić ciasta, kroić, lukrować. I jak widzimy taki piernik zrobiony przez kogoś, no to ulegamy pokusie i go kupujemy.
Dla pana Marcina pierniki stały się przepisem na życie w Kotlinie Jeleniogórskiej. Swój piernikowy sukces przypisuje w dużej mierze duchowi gór, Liczyrzepie. Jego szkaradne oblicze można już znaleźć odciśnięte na trzcińskich piernikach.
To jest taki pomysł, żeby ten piernik funkcjonował tu przez cały rok w Kotlinie Jeleniogórskiej.
To nie przypadek, że pierniki najbardziej lubią dzieci. Piernikowe ciasto jest uniwersalne. Wyczarować z niego można niemal wszystko.
Mąka, miód, jajeczka, cukier, przyprawa do pierników.
W XVII wieku piernik był towarem luksusowym. Wszystko z powodu kosztownego wsadu z importu – korzeni.
W pierniku jest kardamon, imbir, takie rozgrzewające przyprawy.
Kto mógł sobie pozwolić na piernika, to jednocześnie potwierdzał swój status materialny.
Teraz na pierniki stać każdego. Spowszedniały. I tylko zimą, gdy kuszą mocniej niż zwykle, najczęściej sięgamy po korzenne, miodowe ciastko.